Halo?
Dzień dobry, panie Józefie.
Halo?
Dzień dobry, Józefie.
Dzień dobry.
Halo.
No słucham.
Dzień dobry. Z tej strony Łukasz Sikorski. Odzwoniam z działu bezpieczeństwa odnośnie panu aktywacji konta i potwierdzenie, panie Józefie.
Bezpieczeństwa. Tak, z bezpieczeństwa pan dzwoni. Tak, rozumiem.
Tak. Bezpieczeństwo. Panie Józefie, ta transakcja nie jest prawdziwa, dlatego odzwaniam.
Tak?
Tak.
Jaka transakcja?
Środki nie są... Gdzie pan wysyłał pieniądze, panie Józefie?
To zależy kiedy, proszę pana.
Wczoraj pan dokonał przelewu odnośnie inwestycji, zgadza się?
Eee, być może. Wczoraj robiłem kilka przelewów. No tak. Musiałem sprawdzić, no.
Mhm. Pan dokonał przelewu, pan się kontaktował z panem menadżerem, panem Aleksem Liczakowskim, tak?
Mhm. Tak?
Jak pan dokonał tego przelewu?
Możliwe, że tak, no.
Mnie powiedzieli, że...
No pan pyta na szybko, no jak gdzieś nie pamiętam, no to proszę pana.
Ale ten przelew nie był to...
No, to niech pan mówi.
Tak, tak, ja pytam, ja powoli gadam. Ja nie... Panie Józefie, ten przelew jest nieaktualny, nieprawdziwy.
Mhm. Co to znaczy nieaktualne?
Ja muszę powiedzieć, że to po prostu jest... No tak, to jest nieprawdziwe. Pan po prostu sobie zrobił to potwierdzenie, nie wiem gdzie i jak. Pan nie dokonał żadnego przelewu i dlatego pan współpracuje z nami i pan po prostu zrobił to przelew tak.
Mhm. Ja nie zrobiłem, aha, a, a kto zrobił ten przelew w takim razie, jak nie ja?
Jeżeli pan... No, no ja nie wiem.
A to, to czemu pan, jak pan nie wie, to czemu się pan nie wie?
Pan nie robił żadnego przelewu. Pan nie do...
Jakiego, jakiego żadnego przelewu?
Pan, pan, pan nie dokonał żadnej transakcji. Pan nie dokonał żadnej transakcji.
Ja dokonałem, proszę pana, wczoraj z pięć transakcji co najmniej.
Mhm. To pan zainwestował pięć razy?
Mhm. No nie wiem, czy płacenie w sklepie to jest inwestycja, ale jeżeli tak, to tak, proszę pana, więc te pięć transakcji dokonałem.
W co? No tak, to jest inwestycja, to jest też inwestycja.
Mhm.
Ale w coś innego.
No to dobrze, no to w chleb zainwestowałem, no na przykład.
Tak.
Mhm.
Mhm. Ja rozumiem, że pan może tam jakieś dowcipy opowiada, bo wszystko, ale ja mówię poprawnie, jak to wygląda. Sprawdziliśmy to wszystko i to jest transakcja nieaktywna.
Dobra, a teraz tak serio, co, co pan, co pan sprawdził, co to znaczy, że transakcja jest nieaktywna, bo ja nie rozumiem, co pan chce mi przekazać, proszę pana.
Jeżeli pan chce...
No, że pan po prostu nie dokona przelewu żadnego.
Żadnego przelewu nie dokonałem.
I że pan, pod... można powiedzieć, że tak. Chce pan podrobić dokumenty, jakoś tam podrobić, poproszę.
Proszę pana, wczoraj dokonałem przelewu za prąd, dokonałem przelewu na inwestycje.
Tak.
Musiałbym to posprawdzać, wie pan, bo to nie jest tak szybko, jak ktoś do mnie dzwoni, to ja nie mam tego na wyciągnięcie ręki, to ja bym panu tutaj ten sprawdził, tylko ja, ja potrzebuję chwilę i, i nie bardzo wiem, o co panu chodzi, że jest nieaktywna, że jest niedokonana, bo pan się miesza coś tu w zeznaniach teraz i totalnie nie wiem, o co panu chodzi.
Mhm. Mhm. Ja się, ja się nie mieszam o inwestycjach, tak, o inwestycje. To nie odnośnie inwestycji, wczorajszej inwestycji.
Proszę pana, pan mi to powie od A do Z, co panu nie, nie gra i może wtedy się dogadamy.
Nie, nie gra potwierdzenie i nie było żadnego przelewu i transakcji. To jest kropka. I pan nie będzie zarabiał, z nami współpracował.
Czyli co, odesłali, odesłali, aha, odesłaliście mi pieniądze, tak?
Czy to jest panu jasne?
Bo wam nie pasuje y, moja osoba jako inwestora.
Nie. Pan nie, nie zrobił żadnego przelewu.
No, no nie, proszę pana, przelew był, tylko pan mówi, że jest nieaktywny, no to rozumiem, że co to znaczy nieaktywny?
Proszę?
Ja nie znam pojęcia, proszę pana, nieaktywny przelew, to pan mi wytłumaczy, co to znaczy. No to
Ja wytłumaczyłem, że przelew nie był dokonany.
przelew nie był dokonany. A co to znaczy, że nie był dokonany?
Rozu...
Jak ktoś wpisuje dane w formatkę i puszcza wyślij, to co to znaczy, że był, czy że nie był, czy że co było?
Tak. Ja nie wiem, gdzie pan wysyłał, ale pan nie przekazał żadne pieniądze odno...
Aha, pan nie wie.
odnośnie inwestycji.
Znaczy pieniądze do was nie doszli, tak?
Rozumie pan?
Tak, tak mam to rozumieć?
Jeżeli pan chce...
Czy o czym pan mówi teraz?
Nie. Pan nie dokonywał żadnego przelewu.
A po czym pan to stwierdził w takim razie, tak. Zapytam, bo ja już nie wiem, o co pan mówi.
Odnośnie, odnośnie potwierdzenia,
Odnośnie, a czyli potwierdzenie powstało z powietrza, tak?
które pan wysłał.
I, i się wzięło z powietrza i dlatego po,
Tak, tak, można powiedzieć tak. Można powiedzieć, można powiedzieć tak. Można, można powiedzieć tak.
powstało, bo go nie było.
Ono jest, ono jest, zrobi, ono, ono jest zrobione z powietrza.
Dobrze.
Pan, pan prawidłowo powiedział, panie Józefie.
Aha, z powietrza. Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm.
Czyli rozumiem, że wróciliście mi pieniądze, tak? I nie będziemy inwestować. Okej.
No, no, panu pieniądze nie wrócili, bo pan nie wysyłał żadnych pieniędzy. Panie Józefie, nie gramy panu kotki i my, myszka.
Dobra, po, dobra, pan mi wyjaśni, po czym pan to stwierdził, że ja nie wysłałem żadnych pieniędzy, bo to jest bardzo ciekawe.
I tak.
No. Może się coś popieprzyło, ja nie mówię.
Panie Józefie, ja nie mam czasu z panem rozmawiać. Ja powiedziałem,
Aha, dzwoni pan, bo nie może rozmawiać.
ja powiedziałem to, co ja miałem,
No to bardzo miło z pana strony, że pan mimo wszystko zadzwonił, że pan nie może ze mną rozmawiać.
a co pan chce? A co pan, co pan podrabia dokumenty, ja tak widzę? Czy co?
Ja podrabiam jakieś dokumenty. O kurde, to ja nie wiedziałem, proszę pana, że, że mam taką profesję.
Hmm? Panie Józefie. No tak, jakieś potwierdzenie.
No, no, no kurwa, no.
Ale pa, panie, panie Józefie, ja tutaj dowcipy nie opowiadam w ogóle żadnych. Jeżeli panu chce jakiś tam dowcipy opowiadać, to proszę iść do kumpla.
No najwyraźniej, najwyraźniej się pana nie ten, bo głupi humor trzyma.
Ja, ja...
No i tyle. Co ja panu? Pan jest z takiego działu bezpieczeństwa, jak ja jestem kurna z probostwa, no.
Nie.
To jest tak samo.
Proszę?
Ja jestem proboszczem naszej parafii i ja zawsze mówię prawdę, proszę pana, więc, więc niech mi pan nie opowiada, bo pan się nie zna po prostu.
No tak samo jak pan... To... No. A no tak, no tak, świetnie.
No i tyle.
<laughs> Panie Józefie, ja pracuję w tej branży już od siedmiu lat odnośnie inwestycji. To, to, to tak, słuchajcie, to dowcipy, dowcipy będę, będzie opowiadał komuś innemu. Panie Józefie, rozumie pan.
Jakie dowcipy? No ale jakie dowcipy, proszę pana, no? No jakie dowcipy? No nie, niech pan powie coś konkretnego, no.
No niech, niech pan sobie, niech pan, niech, niech pan sobie, niech pan sobie zainwestuje w coś innego, w siebie i wysyła sobie potwierdzenie, takie jak pan zrobił i wysłał. Ale współpraca z nami po prostu będzie się kończyć, jeżeli pan nie.
Ale wie pan co, no, no ale niech mi pan wierzy, no kazaliście wysłać potwierdzenie, to wysłałem. Kazaliście wysłać pieniądze, to wysłałem.
To jest nieprawidłowe potwierdzenie.
Nie wiadomo co tam jeszcze, no, no co, no to chce pan potwierdzenie, ma pan potwierdzenie. No, no co panu nie pasuje, no.
Pan,
No może, nie wiem, może to silnoręki, za, zawołam silnorękiego, może to on coś zrobił. Halo, silnoręki jesteś?
panie Józefie, jeżeli pan gdzieś tam na kolanie zrobił, to pod...
Dawaj.
Halo? Ja mam do pana takie pytanie, bo pan w ogóle się nie przedstawił.
Panie... Halo.
Jak pan się w ogóle nazywa? Hyzio, Dyzio, Zyzio?
Halo. Łukasz Sikorski mam na imię, panie Józefie.
Sikorski co?
Albo my...
Ja też jestem Sikorski, kurwa.
Ja też.
A po co pan do mnie dzwonił?
Tak. O.
To ja po...
Czy pana kuzynem jest...
Ojejku, ile was tam jest?
Czy
Panie, panie
A
pana kuzynem jest...
Sikorski,
jak? Ja jestem sam, co pan pierdoli
Ile was tam jest?
Czy pana
panie
teraz?
kuzynem jest Kaczor Donald?
Sikorski, czy słyszy pan jakieś głosy?
Czy pana kuzynem jest Kaczor Donald?
Chyba coś panu się w głowie jebie.
Pan tak niewyraźnie mówi, że aż nie da się słychać tego.
No ale jest tam pan w ogóle?
Halo.
Halo, halo. Z głową wszystko w porządku mam.
Pan nazywa się Hyzio, Dyzio czy Zyzio?
No nikt inny oprócz mnie nie dał tych dokumentów, rzekomo podrobionych.
No co z tym przelewem w końcu?
Ja dałem prawdziwe, na moje dane.
Co pan tak w ciszy siedzi? Niech pan odpowie w końcu, jak pan się nazywa.
Halo, jest pan tam?
No nic, ja słucham.
Czego pan słucha? Z kim pan rozmawia?
Jeszcze raz, to pan głuchy jest?
Głuchy pan jest?
Głuchy pan jest?
Z panem Józefem.
Głuchy pan jest?
Z panem Józefem. Nie, z panem Józefem rozmawiam.
Słuch pan stracił?
Z panem Józefem?
Z panem Józefem.
Sikorskim.
Pan... Tak, tak.
Pan Józef? Ale to Stalin?
Proszę?
No co proszę.
Prosi to się świnia.
I skamer.
Ale nie ma za co. Pan za to mi przeprasza.
Rozumiem. Co tam? Co? Co tam? Halo? Jak tam ten przelew?
No ale, ale,
Będzie czy nie?
Za
ale panie,
Co tam, panie Józefie?
halo w modle dają.
Czy tam...
ale panie skamerze, no, no chciał pan wyruchać Freda, Fred wyruchał pana
Ale, ale... <laughs>
Ale z czego pan się śmieje?
i pan tylko słucha, zamiast się kurna jakoś odezwać sensownie.
Ale nikt nikogo nie wyruchał. Ale...
A ktoś chyba jednak czuje się wyruchany, skoro dzwoni z pretensjami.
Nie, nie, żadne pretensje. Po prostu jest nieprawidłowe potwierdzenie.
Okej, dobra, to po co dzwonisz?
Dawaj, dawaj drugiego, dawaj drugiego tego, yy, księgowego.
To po co dzwonisz, skoro nie czujesz się wyruchany?
Dawaj drugiego księgowego, robimy przelew.
No nie, po prostu jest nieprawidłowe potwierdzenie wszystko. I żyć.
A jakżeście doszli, a jakżeście doszli, że to jest, to jest podrobione rzekomo?
Miłego, miłego dnia życzę. A, ale ja, ja już... No tak, to jest moja robota taka, panie Józefie.
No to, o, o, no oczywiście.
Hmm, twoja robota.
Robota.
Po czterdziestu ośmiu godzinach. Gratulacje, masz tęgi umysł, jak Kojak.
No nie. <laughs>
Też masz...
Dawaj, robimy przelew i poprawimy to.
No,
Skoro ten przelew ci się nie podoba, cofnąłeś pieniądze, mówisz, że jest nieaktywny, zrobimy drugi.
no, no tak.
Zrobimy nowe potwierdzenie.
To tam, ile tam, ile tam, trzydzieści tysięcy na nowe, na kolanie czy na, czy na ciuch?
Na, na ile chcesz? Na ile chcesz to, to potwierdzenie?
<laughs> No.
Czekaj, zobacz,
Tak szybko, tak szybko jeszcze żeś nie miał potwierdzenia jak, jak od nas.
<laughs> Ja nic nie potrzebuję.
zobaczymy, zobaczymy, czy bank puści tyle.
No.
Bo musimy z bankiem porozmawiać
Popie.
Ty, a ty jesteś, a ty mówisz,
jeszcze.
O, bank.
że to twoja robota, że tak, tak dobrze, dobrze się znasz na tych potwierdzeniach, e, to co, to ty jesteś mądry tak jak Kojak, tylko Kojak miał lizaka.
A co i? No jasne, no jasne.
No, Kojak miał e, lizaka non stop w gębie, a ty co, masz chuja e, kolegi z działu finansowego w dupie?
Aha! Słuchaj, z nim teraz więcej ludzi rozmawia niż, niż ma kolegów w życiu.
Ojejku. Ale jesteście mądrale.